Dzień dobry, tu ja mówię, ponownie witam we własnych pieleszach domowych i to jest miejsce, które mi najbardziej odpowiada. Z tych szarpanych wojaży urlopowych troszeczkę się Państwu wytłumaczyłem, a skoro już jesteśmy przy tłumaczeniu, to jeszcze się wytłumaczę z jednego. Zrobiłem dodatkowy link do sklepu z gadżetami, z takimi koszulkami i paroma innymi produktami, które można nabyć w konkretnym sklepie. Ja Państwu obiecałem, że nie będę Was molestował zakupami i innymi historiami i myślę, że słowa dotrzymuję. Natomiast dzisiaj robię wyjątek, dlatego że spływa trochę pytań, można by powiedział bardzo dużo pytań, gdzie można koszulkę nabyć i gdzie można nabyć inne rzeczy, więc żeby ja miał święty spokój, Państwo nie słuchali ode mnie jakichś wypowiedzi marketingowych, reklamacyjnych, reklamujących, przepraszam, reklamacyjne też mogą być. To jest dodatkowy link do sklepu, gdzie zainteresowani mogą takie akcesoria nabyć, ponieważ ja nie jestem owsiakiem, tylko jestem antyowsiakiem, to od razu Państwu mówię, że to nie ma żadnego wielkiego biznesu na tym, to jest 5 zł chyba od gadżetu, jest marża automatycznie ustawiona dla właściciela sklepu, czyli w tym przypadku dla mnie. Tych zamówień jest około w tej chwili 100 paru, no czyli jak Państwo łatwo sobie obliczycie, jest to jakieś 500 zł, czy nie jest to żaden wielki <laughs> biznes, ale ponieważ było takie zapotrzebowanie z Państwa strony, no i były osoby zaangażowane, które się zajęły produkcją całkowicie bezinteresownie, proszę Państwa, ja do niczego nie nakłaniałem, wręcz przeciwnie, to mnie do tego nakłaniano, dlatego dziękuję tym ludziom, którzy się zaangażowali, natomiast informacja dla tych, którzy są zainteresowani taką ekspozycją własnego motta życiowego, to zapraszam do sklepu i zapominamy o temacie. A dzisiaj, proszę Państwa, temat związany z panem, naszym ulubieńcem, jednym z naszych ulubieńców, bo ich jest sporo, czyli panem Niedzielskim. No takie oszołomy jak ja, które się zajmują tematami od początku do końca, było tak na przykład w przypadku wspomnianego już Owsiaka, mają tą przewagę nad pozostałymi ludźmi, że posiadają wiedzę gruntowną i taką, do której inni albo nie mają czasu, albo nie mają ochoty docierać. W przypadku Owsiaka no, śmiem twierdzić, że jestem jedną z nielicznych osób w Polsce, która na wylot, na przestrzał zna tą dostępną księgowość, którą się udało wyrwać ze Złotego Melona i z fundacji WOŚP i wie, jakie są powiązania biznesowe, rodzinne pomiędzy Owsiakiem a członkami jego rodziny. W przypadku, proszę Państwa, pomoru, Skupiam się na tym, co może zwiastować przyszłe zmiany, no szczególnie w tych nieszczęsnych i paranoicznych obostrzeniach. Dlatego też odnotowuję sobie każdą wypowiedź i odnotowuję sobie każdą wypowiedź między wierszami. Nie tak dawno, proszę Państwa, nie kto inny, tylko właśnie Niedzielski powiedział, że próg tych paranoicznych obostrzeń zacznie się od 1000 przypadków. Pamiętam to jak dziś, było to wielokrotnie powtarzane w wywiadach, było to powtarzane również na konferencji prasowej. Zdaje się, że to akurat nie w wykonaniu Niedzielskiego, ale tego drugiego orła, czyli Andrusiewicza. 1000 przypadków. No była to oczywiście liczba szokująca, bo nawet w tych poprzednich pseudofalach takiej granicy, no nie, na początku było, bo pamiętam przecież, proszę Państwa, że Polska była no, fenomenem, jeżeli chodzi o księgowanie tych przypadków i potem tragedii związanych ze zgonami, bo my przez długi czas nie przekraczaliśmy 1000 i w momencie, kiedy przekroczyliśmy ten próg 1000 przypadków, no to już było strasznie, to już była taka tragedia, że ratuj się kto może. No, wiązało się to oczywiście z liczbą testów. No, w każdym razie, jak już później doszło do 30, do iluś tam tysięcy przypadków, kilkudziesięciu, powstały te głupkowate strefy, żółte, zielone i czerwone, które nie były respektowane dłużej niż przez parę tygodni, bo wpadli w kolejną panikę. No i na tym tle i tam żółta strefa zaczynała się od 6 tysięcy, czyli ta najniższa, obciążona najmniejszą liczbą obostrzeń zaczynała się od 6 tysięcy. No i gdy się usłyszało o tym, że Niedzielski proponuje obostrzenia od 1000 przypadków, no to oczywiście reakcja społeczności narodu była jednoznaczna. Polało się w stronę Niedzielskiego, jakże zasłużona czwarta, piąta i dziesiąta fala szczerych wypowiedzi, co ludzie o Niedzielskim myślą. No i proszę Państwa, dziś ten sam Niedzielski wyszedł na konferencję prasową w właściwy sobie socjopatyczny i bezczelny sposób. Zaczął coś tam gadać o chorobach rzadkich, nowych paszportach, bo wcześniej to były jakieś specjalne pakiety dla 40+, czyli próba jakiegoś zakłócania wyrzutów sumienia, chociaż on sumienia nie ma, ale próba zacierania miejsca i wielkości zbrodni w postaci 150 tysięcy zgonów u ludzi, którzy najzwyczajniej w świecie nie otrzymali opieki medycznej, nie dostali się do lekarzy, zostali przegonieni ze szpitali. To wymyślono pakiet 40+, żeby odwrócić uwagę od tej tragedii, a to miało polegać na tym, że takie osoby jak ja między innymi mogą w sposób bezpłatny i w miarę szybki przeprowadzić kompleksowe badania własnego organizmu. Oczywiście z tego nie skorzystałem, korzystać nie zamierzam, bo nie będę pieczętował tej propagandy kolejnej. W każdym razie, proszę Państwa, Na tej konferencji, prócz nowej takiej wrzutki, gdzie tam chodziło o choroby rzadkie, gdzie państwo się tym zajmie i będzie leczyć osoby z takimi chorobami, jest to ten sam element tej samej propagandy, padły takie słowa, że zostaną podwojone te strefy, proszę Państwa, czyli pójdzie to w zupełnie innym kierunku niż od obostrzenia od 1000 przypadków. Co znaczy, że nie, jak to nazwał Niedzielski, przeskalowane, bo on po ludzku nie umiał mówić, on wydaje z siebie dźwięki jak szafa grająca albo syntezator mowy. Zostaną podwojone. To znaczy, proszę Państwa, że tam, gdzie było 6, będzie 12, tam, gdzie było 12, będzie 24, a tam, gdzie było bodajże 20 czy 19, to będzie 30, 38 i tak dalej, i tak dalej. Znaczy nie aż tak bardzo i tak dalej, bo te strefy do tej pory były 3. No i co z tego wynika? Co z tego kolejnego bełkotu można zrozumieć? Proszę Państwa, minęło zaledwie 3 tygodnie, może nawet 2 tygodnie od tej deklaracji, że od 1000 przypadków będą obostrzenia do przeskalowania, czyli podwojenia, i to już nie mówimy o 1000, tylko mówimy o 12 tysiącach, to jest pierwszy próg. Co się takiego, proszę Państwa, zmieniło? No, Niedzielski tłumaczy to tym, że na świecie jest taka tendencja, że jest bardzo dużo przypadków, a mało hospitalizacji. A mówimy tu na przykład od Wielkiej Brytanii, gdzie ja Państwu mówiłem, proszę Państwa, tam się robi milion, a nawet powyżej miliona testów dziennie. Dlaczego ta liczba przypadków poza sezonem jest taka, a nie inna? Natomiast to w żadnym wypadku nie można tego porównać do tego, co się dzieje w sezonie, no bo siła każdej infekcji sezonowej, jak sama nazwa mówi i podpowiada, polega na tym, że ona się eksponuje dopiero w trakcie sezonu i ze względu na ilość wirusów krążących w powietrzu, do tej pory były to zwykłe wirusy, które wywoływały infekcje górnych dróg oddechowych, no, z grypą i przeziębieniem, raczej z przeziębieniem na czele, bo grypa to jest specyficzny rodzaj przeziębienia, czyli jakby oddzielna choroba w tych grupach, w tej grupie chorób górnych dróg oddechowych. No to teraz doszła ta nadzwyczajna pseudo śmiertelna i pseudo zabójcza wersja infekcji dróg oddechowych i dlatego ona została w specjalny sposób potraktowana tymi wszystkimi chorymi strefami. Proszę Państwa, to się zmieni oczywiście w sposób radykalny w trakcie sezonu, gdzie natężenie wirusa jest większe, gdzie reakcje organizmu są bardziej gwałtowne, no, związane z tym natężeniem i związane z samym sezonem. Wiesz, ta liczba przypadków i zgonów automatycznie wzrośnie, bo musi wzrosnąć, tutaj nie ma siły. Więc absolutnie nie należy się przyzwyczajać, proszę Państwa, do tego, że Niedzielski 2 tygodnie czy 3 tygodnie temu mówił o 1000 przypadkach, który jest progiem, a teraz będzie przeskalowywał progi. No ja jeszcze przypomnę, że w tamtym sezonie te progi nieprzeskalowane, one funkcjonowały przez Krótki okres czasu, a gdy poskoczyły w górę, to tam w ogóle zapomniano o jakichkolwiek i o regionalizmach, bo też regiony mają być tym razem na powiaty przerzucone, i o regionalnych obostrzeniach, i o samych progach zapomniano, wprowadzono jeden wielki zamordyzm w całej Polsce i nikt już nie patrzył na liczbę przypadków, bo pamiętam, że było tysiące komentarzy, przecież weszliśmy w stronę strefy żółtej, jest poniżej 5 przypadków na 100 tysięcy, 5 tysięcy przypadków na 100 tysięcy przypadków dziennych, a nadal Niedzielski mówi o zamordyzmie, mówi o zakładaniu kagańców na zewnątrz. Proszę Państwa, absolutnie nie należy się przyzwyczajać ani do tej wersji, która mówi o 1000, ani do tej wersji, która mówi o przeskalowaniu, czyli o progu, który się, obostrzeń, który się zacznie od 12 tysięcy. Wszystko będzie, proszę Państwa, zależało od tego, co się będzie działo na świecie raz i od tego, jak my się będziemy zachowywali. Bo to, że Niedzielski narobił w portki, mówiąc brzydko, ale obrazowo, bo przypuszczam, że tu się wręcz o fizyczne obrobienie portek ociera w przypadku tego człowieka, bo on zbiera takie baty, na jakie tylko on zasługuje, no to jest efekt również presji społecznej. Państwo bardzo często mówicie, że internet nie ma tu znaczenia, że trzeba wyjść na ulicę, robić rewolucji. W Polsce nie będzie żadnej rewolucji na ulicach, no chyba że stanie się coś naprawdę tragicznego, ludzie zobaczą dno w garnku, nie będą mieli co do gara włożyć, albo zacznie się jakaś wielka, jedna wielka tragedia, gdzie wszystkie hamulce puszczą. Natomiast w takich warunkach, jakie są do tej pory, nie stanie się nic nadzwyczajnego. Jedyne narzędzie, jakie mamy, jedyna forma presji, jakiej mamy, to jest internet. I to jest, proszę Państwa, gigantyczna forma presji, dlatego że ci ludzie mają pełną świadomość, że społeczeństwo w internecie zachowuje się ze wszechmiar szczerze, czyli wszystkie te reakcje i zachowania, które nie byłoby możliwe w życiu realnym, w internecie przebiegają w sposób naturalny i dzięki temu politycy mogą, politycy, media, bo przecież ta krytyka w dużej stopniu też spada na media, mają pełną świadomość, jakie są rzeczywiste poglądy ludzi i jakie są rzeczywiste reakcje społeczne. I nikt mi nie powie, że przy takiej skali, proszę sobie poczytać komentarze pod wpisami Niedzielskiego, jeżeli on w ogóle pozwala udostępniać komentarze pod swoimi wpisami, tam nie jest 50 na 50, 60 na 40, 70 na 30, tam jest 95 do 5, a może jeszcze wyższe proporcje. Krytyki, fali krytyki i to takiej krytyki, która w słowach nie przebiera pod adresem Niedzielskiego i wszystkich tych, którzy nam tą paranoję urządzamy. Dlatego, proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. To jest zasługa internetu, proszę Państwa, że w ciągu 2-3 tygodni Niedzielski całkowicie zmieni zdanie. Dlatego jeszcze bardziej, im bardziej oni będą próbowali nam tą śrubę przykręcać, tym bardziej my musimy odpowiadać i tym bardziej przykręcać śrubę im. Nie mamy innego skutecznego i masowego narzędzia. I proszę Państwa, proszę nie deprecjonować tego narzędzia, proszę go nie lekceważyć, bo internet naprawdę jest gigantycznym narzędziem, gigantycznym Gigantycznym ciężarem presji na tych, no chciałem powiedzieć ludzi, ale nie, na tych polityków i na tych pseudodziennikarzy, którzy nam to piekiełko urządzają. Trzymajmy się tego, co jest skuteczne. Tak jak jest zasada, że nie zmienia się zwycięskiego składu, tak jest zasada, że powinna być prowadzona zasada, że nie zmienia się skutecznych narzędzi. Internet takim narzędziem jest i dalej powinniśmy robić to, co robimy do tej pory, bo to po prostu, proszę Państwa, przynosi skutki i to wyraźne skutki w takiej postaci, że politycy i dziennikarze podwijają ogony i wycofują się ze swoich idiotycznych, paranoicznych i ocierających się o zbrodnicze wszelkiego rodzaju działalności, aktywności, a co gorsza przepisy, które nam później spadają na głowę. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.